My dzisiaj jesteśmy na Osandziaku i idziemy na Kiermasz do Centrum Kultury Francuskiej. Miłego oglądania! Yeah. Współpraca z najbardziej popularnych ulic al Australii nazywa się Kubrys. Nejdy Kubrysia? Kubrysia Hitler jest. O, tak się nazywa. Dobra, teraz Wam ją pokażę: kawiarnie, sklepy, restauracje

Tak? ile mi się, bo iść te, i się To są kwiatki, które kupuje się na Nowy Rok. Daje się je w prezencie. I się nazywają Kokina. O, narcy też są. Aj, hayır, sizi çekmiyorum, Te kwiatki można kupić tylko na Nowy Rok. Patrzcie jaki piesek. a są jest przystrojony i gatowy na nowe.

Na drzewa, pomarańcze widać. Nie wiem. Zaraz pokażę Wam z bliska. Jesteśmy na jednej ze zwykłych ulic. On I zobaczcie. Przejdę specjalnie, żeby Wam pokazać z bliska. Pomarańcze czy mandarynki. Chyba raczej pomarańcze. Jeśli ktoś ma ochotę, może sobie zerwać. Idziemy dalej. Bardzo lubię osądziak. Małe uliczki. Dużo sklepów. Bardzo fajne kawiarnie. Jeśli będziecie w że to koniecznie. Wstąpcie do osądziak. Warto sobie pospacerować. Widocznie nam w obywateli, zaraz i choinka, noworoczna choinka. W Turcji noworoczna, nieświąteczna. Zobaczcie. Jakie fajne miejsce. Miejsce z klimatem. Noworoczne ozdoby. Choineczka. Sanie. Zobaczcie. Dotarliśmy już do Centrum Kultury Francuskiej widać z tyłu, a zobaczcie, tak, tutaj jest wejście na kiermasz, najpierw jest sprawdzany kod HES. Zaraz my też pokażemy kod i wejdziemy. Już jesteśmy w środku, ja musiałam nałożyć maskę. Zobaczcie. Co my tu mamy? Zobaczcie. Pięknie malowane ręcznie kamienie. Zabawki. Oko proroka oczywiście musi być. I ciasteczka. Idziemy dalej. Przeróżne wypieki. a e, Serniczek. Serniczek, szarlotka. Same pyszności. Tarhana topları. Ee, bunlar şey, e, tarhana ile birlikte Afrika'daki kaşar peyniri. Doğru, Ee, Biz de deneyebilir miyiz? Tarhana topları evet. bunlar. Hiçbir şekilde tat Teşekkür ederim. Salatanızda Spróbujemy jak to smakuje. Kuleczki z tarhaną, takie chipsy. Coś jak chipsy z tarhaną. Güzel, evet. Zaraz sprawdzimy, co ta pani jeszcze sprzedaje. Mm, zobaczcie, jakie fajne. Pierniczki ozdobione. A my tu jeszcze mamy. A, to jest pani z urli. Suszone owoce. Zobaczcie, jakie cudeńka. Zobaczcie, emaliowane kubki. Zgadza mi się. A może ich też dodać? Bo my się z Ay, zajmujemy. Tak, tak. O, bardzo ładnie. Jakie 180 180zł, bardzo ładnie. Zobaczcie, jakie piękne. Ręcznie malowane, no przepiękne. To są ciasteczka. Różne. Idziemy dalej. tütsü nasıl evet. kullanılıyor? Nasıl kullanılıyor onları? Bunun ucundan yakıyorsunuz. Kendi ha, kendine bu şekilde. Sönüyor. Tekrar tekrar yakabilirsiniz. Uzun ömürlü bir tütsüdür. Hmm. koklayabilirsiniz. Fiyatı F nedir? Bilirsiniz. Fiyatı nedir onun? 10 lira. 10 lira. Hmm. Pewny ale ala Kupię jedno dla Beniusi. Zobaczcie, pani mi dała w papierowym woreczku. Mhm. Te ederim. Zobaczcie, jakie jeszcze ładne ozdoby są. Śliczne. Łapacze snów. Mağaza doğru. <laughs> ne aldınız doğa ne aldın? Çikolata aldım. Çikolata mı? Göster e bir çikolata. çikolata Aa çok güzel. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Teşekkür ederiz. Aa ben de tütsü aldım. Ben giyeyim mi? Hı hı. Oo çok güzeller. Bunlar ben giyeyim. Bunu ben şimdi gömdüm. Anıyoruz. kızlar ne yapıyoruz çok pişirdik değil mi kahve içmeye, kahve içmeye gidiyoruz için. kesinlikle güzel bir kahve güzel bir kahve derken bir aklına kahve. ne geliyor? Viyana kahvesi Aa, ciddi misin ben oraya kahve gitmedim güzel, daha tatlı. tamam gidelim gidelim Idziemy do wiedeńskiej kawiarni na kawę i ciastko. Ludzi mnóstwo. Thank you. Afiyet olsun. Ben tatlı kamasına gireceğim. Tamam. Tamam diyorum. Tamam. tamam. <laughs> Dedim, <laughs> pek, oh, bu da bir neydi? Influencer. <gülüyor> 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 tamam çekiliyorum. <laughs> tamam çekildim. Sen çalış. Kolay gelsin. I to już koniec na dziś. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Görüşürüz. A, zapomniałam. Ja zapomniałam, wy nie zapomnijcie subskrybować kanału. Będziecie informowani o kolejnych filmach. To do zobaczenia. Pa!